No siema widzowie, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Sasquatch, czyli mega fajną grę na arcade, tyle że to jest końcówka tej gry, więc jakbyście chcieli, to mogę zrobić z tego całą serię. Dobra, już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Idziemy spać. Pora do pracy. Czekajcie, ktoś tu nam dzwoni. Jakiś Ol Bochtiger chce, żebym mu naprawiła kompa. Czekajcie, sprawdzę, na jakim jest piętrze. Boż przecież on jest na tym samym piętrze co ja. Tu jest. Że co? Kto normalny ma pizzę w komputerze? Oh my god, dostałam awans. Widzowie, nadszedł ten czas, kiedy pokazujemy, że ten szef czy tam prezydent jest zły, bo jest noc, to możemy wkroczyć do akcji.
Dobra widzowie, plan jest taki, zgłaszam tego szefa na policję. Widzowie, udało się tego szefa pokonać, i jednak może będzie part 2 tej gierki, więc możecie czekać. Bajo!